Dzień dobry, dziś otworzono nową radiostację. Budowano ją od lat, a postawiono ją na Zbychowie 69. Zapraszamy.
Halinka! Ja nie chcę korzystać z takiej radiostacji. Przecież Banda Debili jest najlepsza, co nie?
No brawo! Przyszykować już sprzęt?
Tak, przyszykuj.
Okej, poczekaj chwilę, muszę wyjść z chałupy.
Zaraz im pokażę, co to jest <laughs> ta radiostacja. Dobra, Halinka powinna już mieć gotowy sprzęt. Gdzie Halinka? Miała przy... Co? Halinka! Nie ten sprzęt!
Kocham cię. Ale jak to?
No miałaś wziąć zwykły sprzęt do rozbierania budynków, a nie do wysadzania miasta. My mamy rozbierać budynek, a nie miasto.
To czekaj. Czekaj chwilkę.
Dobra, idę jeszcze do toalety. Czekaj, co tu robi czołg? Hanka!
Ej,
Hańka! Halinka! Nie wiem, jak ty miałaś tam na imię.
Grzegorz!
Co ty zrobiłaś? Przecież...
Przygotowałam sprzęt.
No dobra.
Nasza rakieta... A, ja przygotowałam rakietnicę, przepraszam.
Dobra.
A przetestuję to na naszym domie.
Nie jest... A, dobra, wyklepię się.
Działa.
A to czołg pewnie dla mnie, nie? <laughs>
Tak, ja idę po koleżankę, poczekaj chwilę.
No dobra.
Albo już nic tam.
No to zaraz wrócisz, nie? No to ja już zacznę rozbierać.
Okej.
Ojej, przez przypadek oj, oj, oj. Piu. Chyba lufa się zepsuła.
Już przeprowadziłam koleżankę.
Halinka, ale...
Słucham? Trochę jej się przytyło, wiem, wiem. W ogóle patrz.
Gdzie ty ją trzymałaś?
W piwnicy. I w ogóle patrz, ma przy sobie męża.
No to niezłą masz żonę świnię. Wow. Dobrze, Halinka. Dobrze! Dajesz, jeszcze! Wow!
Ja
A jeszcze antenę! Wow! Halinka, a przecież mam zestaw do rozbiórki budynków.
sąsiadkę.
Budkę nawet nie oszczędza.
Znaczy ja mam koleżankę i ona wystarcza w zupełności, żeby rozbierać budynki.
No, Swojego męża.
I swojego męża, no tak.
Nie, to raczej... Wow, ale bym dostał oponą.
Nie panuję nad siłą!
Ale ma pistolet.
O, o. O kurczę.
Ale twardziel.
Prawdziwy twardziel z niego.
No, bez kitu.
Dobra. Ja idę gotować obiadek.
Nie zapomnij świń. A, dobra. Zostawimy dla miasta.
Tam, nie przejmuj się.
Akcja. I tak właśnie potoczyły się losy radiostacji. A w domku...